Idę spać. To chcę zobaczyć grubą glam. Mam nadzieję, że tak nie siedziałam. Beka, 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 beka. A tu się dalej nagrywa. Dobra. <clears throat> Wstaję, gdzie ten pilot? Pilotem miałam to wyłączyć. Nie ma! Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Dzisiaj trochę dalej. Aparat ode mnie stoi, więc muszę chyba głośno mówić. E, I to jest, jak mi się wydaje, chyba czwarty odcinek Daily Glam. I dzisiaj siedzę sobie z laptopem całym obklejonym w różne pierdółki i poodpowiadam trochę na Wasze pytania, trochę pogadam z Wami. Więc tutaj, bo właśnie mam taki pomysł, żeby tak prowadzić te daily, że czasem będę coś tam, coś się działo, gdzieś wyjdziemy, a czasami będę siedzieć i tam z Wami gadać. No jak na razie dzisiaj gadamy. No i włączyłam sobie tutaj właśnie, dlatego siedzę z komputerem, bo sobie włączyłam komentarze z pierwszego Daily Glam i będę tutaj czytać i coś tam odpowiadać. No właśnie, nie robię tego na telefonie, bo na komputerze, szczerze mówiąc, mi jest wygodniej. W sumie przydałby mi się do tego tablet, ale no nie mam takiego gadżetu. Więc tak, tutaj piszę: zerwij kwiatek użytkownik, wreszcie jakaś normal, wreszcie jakieś normalne śniadanie, a nie jak każda vloger, vlogerka musli z, musli z jogurtem, coś się nie mogę wysłowić. E, już myślałam, że jestem jakaś dziwna, jedząc kanapki z pasztetem na śniadanie. Ja Wam powiem, że też mnie zadziwia, <clears throat> też mnie zadziwia ten fakt, że ludzie jedzą musli na śniadanie, jogurt, płatki, znaczy nie no, płatki to mogą być, ale musli z jogurtem, musli, musli, musli na śniadanie. Ja musli lubię zjeść jako przekąskę, ale to rzadko i też się dziwiłam, też myślałam, że jestem jakaś nienormalna, że jem jakieś pasztety, nie wiadomo co. W ogóle powiem Wam tak, jedzenie na Instagramie to jest dobry motyw na kawałek pogawędki dzisiejszej, ponieważ jedzenia, jak widzicie, na Instagramie bardzo dużo się pojawia. Ja powiem Wam tak, że ja nigdy nie oznaczałam, szukam telefonu, ale gdzieś go zgubiłam. O Jezu. Ja wstawiam zdjęcia na jedzenie na Instagram, jak jest to jedzenie jakieś y, ładne. Y, czasem wstawię kanapki z pasztetem, tylko tam wezmę sobie majonez, pomidor, szczypiorek albo kiełki i w ogóle nikt nie poznaje, że pasztet. Ale słuchajcie, jak stawiałam kanapki z pasztetem, to mnie tu ludzie zaczęli y, Zaczęli mi tutaj cisnąć. Yy, znaczy nie to, że się obrażam na takie rzeczy, nie no spoko, niech sobie tam yy, mówią co chcą, tylko ktoś napisał fu, ble, pasztet, dobra spoko, może nie <laughs> lubić pasztetu. Ktoś napisał pasztet ochyda, tak na marginesie mówi się, że jesteś tym co jesz, ale bez obrazy. Więc no nie wiem, no <laughs> ja tutaj się nie czepiam co kto je, więc tak sobie czasem wstawię jakieś zdjęcie i tutaj ludzie w ogóle się zaczęli tu bulwersować, ale, ale dużo osób też polubiło ten pasztet <laughs> mój z majonezem słynny, w ogóle nie wiem czemu, czemu cały czas jest ten temat. Ehm, ktoś tam napisał, że fajne filmiki na luzie. No właśnie, chcę sobie na luzie siedzieć z wami gadać, także dzisiaj siedzę przy kompie. E, że śmieszne uszy ktoś pisze. No słuchajcie, ja w ogóle to, że sobie siedzę w takim koczku, to, to też jest taki dosyć duży postęp, bo ja mam w ogóle takiego świra, że mam odstające uszy, bo jak byłam mała, to miałam o wiele bardziej odstające te uszy. Teraz no też uważam, że są, ale nie są aż tak. Yy, dalej co sobie lecimy, bo to jeszcze chyba ktoś coś pisał pod tym filmikiem, ale nie jestem pewna. Yy, ktoś pisze, że pasztet z keczupem, nie? To też jest dobry pomysł. <laughs> Będzie chyba vlog, vlog się chyba nazywał pasztet. Yy, ktoś tam napisał, Natalia Kozłowska, tak. Super, jesteś naturalna, każdy tak czasem je śmiesznie, śmiesznie, śmieszy chyba powinno to napisać. Śmieszy mnie to, jak inne dziewczynki na YouTube pokazują niestworzone rzeczy, które podobno jedzą. No nie wiem, no różni ludzie się zdrowo odżywiają, ale jeśli ktoś się mnie zapyta, czy ja się zdrowo odżywiam, nie. Przed, y, zjadłam dzisiaj y, na śniadanie hamburgera z Biedronki i, i chipsy później zjadłam, także no raczej to zdrowe nie jest. O właśnie, a propos Biedronki, słuchajcie, byłam w Biedrze, minus dwadzieścia procent na herbaty, zrobiłam, kupiłam normalnie tyle tych herbat, bo wiecie, że ja uwielbiam te z Green Hills, a w szczególności malina z kardamonem, więc lećcie, kupcie, bo jest naprawdę dobra promocja i jest zrobione takie zdjęcie na Instagramie takiej kurczę wieży wysokiej, to Wam zaraz wrzucę, jak to wyglądało. E, tak, więc to sobie zobaczyliśmy, to zdjęcie na Insta, ble, ble, ble. Yy, dobrze, to teraz sobie pociśniemy tutaj z najnowszymi komentarzami, które tu były. Mm, tutaj właśnie się Was trochę pytałam, co chcecie oglądać, co lubicie. To już sama nie wiem, co nagrywać, każdy napisał co innego, więc <laughs> będę nagrywać dużo różnych rzeczy. W ogóle byłam dzisiaj, słuchajcie, w lumpie. Eee, nie poszłam od razu z rana, bo poszłam później, bo z rana to podobno dzieją się takie masakry tam, że ludzie się w ogóle biją i i tak dalej. Ja w ogóle mogę Wam nagrać film, jak, jak chodzić po lumpeksach, na to zwracać uwagę, jeśli chcecie taki oddzielny film na ten temat. A wracając do tego, co mówiłam, no właśnie, więc zrobiłam w sumie dosyć spore zakupy, sporo kasy wydałam, ale naprawdę zrobiłam dużo rzeczy, więc będzie oddzielny na pewno haul, to na sto procent, więc haul lumpeksowy Wasz ulubiony będzie. Yy, Co tutaj jeszcze się dzieje w tych komentarzach? Ktoś się pyta coś tam o moją twarz, jakieś kosmetyczki, oczyszczanie. Słuchajcie, pielęgnacja mojej twarzy jest oddzielny film nagrany. No ale nie będę się tutaj wypowiadać bardziej na ten temat, bo jak mówię, no daily glam są, słuchajcie, tylko wszystko, tylko nie rozmawiamy o modzie i kosmetykach, bo też można się tym znudzić przecież, no. E, Michalina Szatkowska pyta, co tak naprawdę daje Ci nagrywanie na YouTube? E, słuchajcie, nagrywanie na YouTube jest moją wielką pasją, bardzo to lubię, bardzo mnie to interesuje. E, w ogóle ja na początku, powiem Wam tak, zanim zaczęłam nagrywać na YouTubie, to bardzo, bardzo dużo e, oglądałam YouTube'a i nie oglądałam tylko, wiecie, tych kosmetycznych, modowych, urodowych, wszystkiego. Oglądałam właśnie dużo vlogerów. No i później sobie zrobiłam taki kanalik. No i słuchajcie, jeśli chodzi o co mi to daje, ja bardzo lubię gadać. I jestem taką osobą niewygadaną i wiem, że osoby, które się nie interesują, a są moimi znajomymi, tymi kosmetykami, modą i wszystkim, już mają po dziurki w nosie tych tematów, więc <laughs> znalazłam osoby, które lubią mnie słuchać i lubią mnie, jak, w jaki sposób to przedstawiam, także cieszę się, że mam do kogo pogadać. No i tak samo te daily. Słuchajcie, chcę z kimś pogadać, szybko, statyw, kamera, aparat i lecimy, lecimy i gadamy. Także tak. W ogóle otworzyłam tu okno dachowe, jeśli mnie tutaj ktoś z jakichś sąsiadów usłyszy, co ja gadam do kamery, to, to w ogóle śmiesznie będzie. Ym, a jeszcze to było takie fajne pytanko. Ym, pytanko? Nie wiem. Ktoś pisał coś o challenge'ach, więc pomyślałam, że challenge to fajny pomysł, żeby coś zrobić. Mam taki plan zrobić challenge'a z Ernestem, tylko muszę go ściągnąć, jakoś musimy się zgadać, ale on ma teraz ferie, więc myślę, że jakiegoś wielkiego problemu nie będzie. I chcemy zrobić jakiegoś challenge'a razem. Ja mam, słuchajcie, pomysł, żeby zrobić parę challenge'y, ale to, to zostawię dla siebie i w ogóle napiszcie mi, jakie byście chcieli, żebym z kimś zrobiła i czy chcecie, żebym zrobiła jakoś sama, bo teraz bardziej mi by pasowało, żebym robiła sama jakiegoś challenge'a, więc mogę zrobić, bo ja jestem taka jajcara, śmieszna dziewczyna, więc, więc mogę zrobić coś szalonego, tylko nie mówcie mi o cynamonie, bo tego nie zrobię. Yy, ten z lodem to już robiłam i później miałam dwa miesiące rękę odmrożoną, ale to chyba u Jarząbków na kanale jest taki challenge, więc linka tam na dole Wam podeślę. Yy, tak, no i słuchajcie, to tyle dzisiaj tak luźno, komputerowo, vlogowo, daily, daily glamowo. <laughs> Yy, także sobie wymyśliłam, że dzisiaj pogadamy. Jedzonko na Instagramie było, było.
Także nie wiem, może powinnam zrobić takiego, taki eksperyment codziennie przez tydzień, wrzucać każde moje jedzenie, jakie jem. Śniadanie, parówki, jakieś takie niezdrowe rzeczy, totalnie ciekawe, czy ktoś by mnie zrozumiał, czy wszyscy jedzą dalej te musli. Żeby, żeby jeszcze tak dla wyjaśnienia, nic nie mam do musli, bo też lubię jeść, ale, ale ja wiem, że osobiście się tym nie najem, nie wiem, ja mam chyba jakieś dziwne, dziwne normy jedzeniowe. W ogóle widziałam ostatnio film Azjatycki cukier, coś o diecie, coś o jedzeniu było. E, I widzę, że tam były wyłączone komentarze, więc chyba ludzie się tam oburzyli. Ale w sumie dziewczyna mówi prawdę. Ona tam, nie wiem, no prawdę. Sobie jakoś wypracowała ten system, jak ona je i jakoś to jej odpowiada, bo ja, ja to szczerze mówiąc albo jem bardzo dużo, albo jem bardzo mało i tak jakoś dziwnie, dziwnie to jest, więc no. Jem bardzo dużo niezdrowych rzeczy, więc jeśli ktoś się mnie pyta, dlaczego jestem taka chuda, nie jestem, bo ostatnio przytyło mi się i trochę, może to też zima i, i takie lenistwo zimowe, ale widzę, wychodzi słońce. Także słuchajcie, ja kończę już, bo jestem taka trochę zmęczona tym lataniem po lumpach, zakupach dzisiejszych, bo kupiłam jeszcze parę rzeczy, ale to w międzyczasie będą różne filmiki. No, jeśli macie jakieś pytania, znaczy pytania, bardziej takie, yy, bardziej takie, co byśmy mogli dłużej pogadać, a nie czy lubisz zupę, coś takiego, to nie. Jeśli macie takie właśnie propozycje tematów, na jakie dzisiaj, jakie następnym razem będziemy gadać, to piszcie i piszcie, czy chcecie częściej takie daily glamowe vlogi, bo tak to będę mogła się starać robić coś częściej, no. Nie przedłużam już, bo się rozgadałam jak jakaś wariatka i, i, i dobrze. Wstaję z tego łóżka, idę się ogarnąć, także do zobaczenia, pa! O Jezu. dziesięć minut. Szok.